Hej, Mike. Cześć, Moe. Wow, ten bałwan będzie gigantyczny. Dobra robota, Moe. O, o, coś tutaj się dzieje. Uciekajcie! <gasps> Moe! O nie, Moe zaraz zamarznie. Co teraz zrobimy? Tak jest, zawiadommy Mavericka.
Aha. Aha.
Maverick, musisz natychmiast pojechać nad jezioro.
Aha.
Gaz do dechy! Moe pośliznął się i wpadł do lodowatej wody. Co teraz zrobimy?
Banana, banana, inamama.
Dobry pomysł. Mam nadzieję, że nasi przyjaciele pomogą.
Hey. Mama.
Milo, Mitch, potrzebujemy waszej pomocy. Macie może przy sobie kulę?
Oh.
Doskonale. Nie ma czasu do stracenia. Szybko jedźcie za Maverickiem.
Mike, zobacz, przyjechał Maverick i ma ze sobą pomocników.
Ho.
Mike ma rację, musimy czym prędzej wyciągnąć Moe z wody. Dosięgniecie go, chłopaki?
Ho.
Użyjcie swojego dźwigu. Tak jest. Teraz wystarczy go tylko wyciągnąć. Wygląda na to, że porwał go nurt. Dalej, chłopaki. Dobra robota, przyjaciele. Udało się wam. Biedny Moe, cały jest przemarznięty. Wszystko w porządku, Moe? Cały trzęsiesz się z zimna? O, widzę.
Mama, mama, la la.
Masz rację, Maverick. Miranda będzie wiedziała, jak mu pomóc.
Hmm.
Zaraz ją zawiadomimy. Miranda, ktoś bardzo potrzebuje twojej pomocy. Czy masz może termofory u siebie? Doskonale. Zatem jedźmy.
Hey, hey. Ha. Ha. Huh. Ho. Ho.
Bałwan jest już skończony i wygląda świetnie. To bardzo miło z waszej strony, Milo i Mitch, że pomogliście skończyć tego bałwana. A tymczasem Miranda ogrzała Moe termoforami i gorącą czekoladą. Wykonaliście kawał świetnej roboty dzisiaj, moi przyjaciele. Miłego popołudnia i do zobaczenia w następnym odcinku.